Hej słodziaki, a dzisiaj zagram pierwszy raz w grę Julii Żugaj. Julia Żugaj niedawno, bardzo niedawno wydała swoją własną grę. Jeszcze nigdy jej nie odpalałam, ale wiem, że jest bardzo, bardzo psiakowa, więc to jest Team Psiaki właśnie! A tam mamy Team Koty, więc koniecznie napiszcie teraz w komentarzu Team Psiaki czy Team Koty. Zobaczymy, kogo jest więcej. Ja mega się nie mogę doczekać tej gry, ponieważ grafika wyglądała naprawdę uroczo. Prawie tak uroczo jak moje etui na telefon z naszego sklepu muffinki kropka p l. Mamy kilka do wyboru, także zapraszam Was serdecznie na link w opisie do naszego sklepiku. Mamy tam mnóstwo rzeczy, również back to school. Mam nadzieję, że Wam się wszystkie spodobają, a jeśli chcecie dołączyć do najsłodszego teamu na całym YouTubie Muffinek Any, to koniecznie upewnijcie się, że macie przycisk subskrybuj kliknięty, a my przechodzimy do gry. Julia ma naprawdę bardzo fajny content, dlatego bardzo liczę na tą grę. Mało tego, poznałam Julię kiedyś na żywo i była naprawdę, naprawdę miła. Zachowywała się dosłownie tak samo, jak zachowuje się w social mediach, więc to jest naprawdę dla niej wielki szacun. Gra nazywa się Cute Jump, czyli uroczy skok, coś w tym stylu i widzę, że na miniaturce jest już psiak. Ogólnie pewnie te psiaki są inspirowane jej psiakami. Za bardzo nie wiem, jak one się nazywają, ale może zaraz się dowiem. Więc klikamy!
Ja, ja pamiętałem, jak się nazywał, ale teraz mi wyleciało z głowy. To jest piosenka Julii.
No! Ej, to jest piosenka Julii!
Zosta zostanę tu do rana.
Czarna kawa, no. To jest wiosenny bez. Ej, naprawdę mega, że w jej grze jest jej własna piosenka. To jest po prostu sztos. Grę gra się w ten sposób, więc właśnie tak trzymamy telefon. I widzę tu już jakiegoś psiaka, który chodzi tak, jak ja w sumie kieruję telefon. O kurczę, czy ja go nie obijam o te ścianki? Mam tutaj taką budę i jest tu ul.
Ja się boję, co ty mu robisz.
Ul z psiakami. Z psiakami.
Jaki ul?
Pszczółkami przed chwilą. Przez ciebie się pomyliłam.
Ul z psiakami, chcę to zobaczyć.
Jest tu nawet napisany rekord, ale chyba nie mój.
No, najlepszy gracze, zawsze rekordy są najlepszy gracze, żeby się starać być najlepszym.
A. Nie, jednak po prostu to jest błąd, więc nie wiem, czy wyświetla mi najlepszą osobę, ale w każdym razie coś tu mamy takiego.
Może najlepszą z twoich znajomych.
Czyli Cute Jump związany jest z psiakami i z pszczółkami. Wszystko wygląda mega uroczo, tu są w ogóle jakieś trzy guziki. Może zacznijmy skakać, dobra? Zacznijmy skakać i później zobaczymy. <gasps> O nie! Ta zielona lawa chce mnie zjeść! O nie! Ej, tu jest chmurka w kształcie tego pieska. Ja cię kręcę. O matko, jakiś boosta dostałam. Wow! Chmurki w kształcie tego psiaka. Ej, czy będą inne psiaki do wyboru? Pewnie tak. O nie!
No na pewno.
Zaraz mnie to dogoni. Muszę się pospieszyć, a ja za dużo gadam. Tu są jakieś w ogóle kostki na tych... To jest coś jak ten, jak to się nazywało, Kitek? Ta, ta wieża taka, ta, tower, coś tam tower. Taka gra była kiedyś, kojarzysz? Wow, ile tutaj bonusowych! Jejciu, właśnie dostałam steka i dostałam jeszcze monety, które wyglądały jak psie łapki. I to jak, jak Ice Tower to się nazywało?
Tak, ale to jest takie stare, że masakra.
Uuu. Niektóre poziomy widzę, że się kruszą, jak się na nie skoczy, więc trzeba naprawdę na nie uważać. O, właśnie te ciemne, ale tu widzę jakąś kostkę, którą znowu dostałam i znowu lecę. O matko, o matko, nie kończ boosta. Okej, dobra, udało się. Nie lubię ich, bo one znikają. Oj, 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 oj. Czekajcie, dobrze, dobrze widzę. Nie jest źle. Tu są w ogóle jakieś kryształki na tym ruchliwym, ale okej. Dobra, dochodzimy do jakichś pojedynczych innych kafelków, więc chyba idzie mi dobrze. O nie, jakie one są tutaj ciecie malutkie. O nie. Oj, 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 oj! Łap boosta, bo te... O nie, te monety jeszcze ci dodatkowo przyspieszają.
Ja też chcę zobaczyć.
No czekaj!
Jej, jak to słodkie!
No mówię i widzisz tą chmurkę w kształcie tego pieska?
Ja nie mogę, ej, naprawdę.
Patrz, jak lecę. I tu jest w ogóle coś napisane.
Wow.
Julka pewnie, ale nie zwróciłam uwagi.
Ju. No, Muffinka, musisz zwracać uwagę, a nie się na grze.
Albo może imię tego psiaka.
E, ja nie pamiętam teraz. Dobra, graj sobie. <gasps> Nie, pszczółkę!
Co?
No przecież to jest normalne, że...
Co? A tak mi dobrze szło!
Muffinka, przecież to było...
Patrz, obejrzyj reklamę, żeby otrzymać drugą szansę. Spoko. Okej, czekaj, czekaj, czekaj. Co my tu mamy? Spróbuj jeszcze raz. Piesiuniu. No tak, bo Julia zawsze mówi piesuniu. Mój wynik to jest siedem tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jest dobrze. I zdobyłam monety. Zdobyłam sto sześć takich psiakowych monet.
I to jest ważniejsze, na co możemy wydać te monety w grze.
No właśnie. Gdzie mogę tutaj... Oj, coś kliknęłam. Dobra, jestem teraz na ekranie startowym. I teraz skupmy się na tym, czy ja mogę coś tutaj jeszcze zobaczyć. Tu jest jakiś edytor. Ja <gasps> mogę kupić inne psiaki! I mam jeszcze diamenty. Diamenty nie wiem, czy się kupuje za prawdziwe pieniądze, czy się jakoś je zdobywa. Nie mam pojęcia. Zaraz klikniemy. Tak, trzeba je kupić za prawdziwe pieniądze, ale może jest jakiś sposób w grze, żeby je zdobyć. Mamy tutaj różne kolory tych psiaków i mam na razie szansę tylko i wyłącznie na jednego, ponieważ wszystkie inne są za drogie. Nie kusiłby ten fioletowy dalmatyńczyk, bo wydaje się naprawdę, naprawdę cute i uroczy. Możemy...
Dobra, kupmy sobie Shibę. Shiba, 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 Shiba. Jest tam Shiba?
No właśnie nie mogę, bo jeszcze muszę zagrać raz, żeby było mnie na to stać. E, tutaj błąd, żeby się połączyć właśnie z rankingiem, muszę się zalogować.
Aha, czyli są nowe pieski.
Zestaw miesiąca, aha, to jest po prostu, że mogę sobie kupić jakieś rzeczy i oferta limitowana za ileś tam diamencików, czyli po prostu na zasadzie prawdziwych pieniążków, ale nie tylko, bo po prostu tutaj też są, widzę, że za te rzeczy, które zdobywam w grze, więc to też jest fajna sprawa, jakieś oferty tygodnia limitowane i miesiąca. Fajnie, naprawdę, spróbujmy jeszcze zagrać raz i zdobędźmy te monety na kolejne psiaki. Wiecie, jak on się nazywa? Pewnie gdzieś tu jest napisane, jak się nazywa, ja oczywiście tego nawet przegapiłam. Ja bardzo lubiłam grę Ice Tower, strasznie je lubiłam, a to jest bardzo do tego zbliżone, dlatego mi się podoba. Bo Ice Tower miałam wtedy na komputerze i to było co innego, no bo sterowało się po prostu klawiszami. Tak, Kitek? Grałeś w Ice Tower? W ogóle to, to zielone, co mnie goni, to jest jakiś smród. Ja się zastanawiam, co to jest za smród, jak myślisz? Ju, kurczę, nie, nie wiem, co to było napisane, nie mogę tego znaleźć. Co ja dostałam? Czemu ja mam tam jakąś strzałkę? Dostałam jakiegoś steka, no i co on mi zrobił?
No jak to steka? No co, co może...
Ale strzałkę w dół dostałam!
Ale co piesek robi ze stekiem?
Wow, jadę, tu są serduszka, tu są serduszka, serduszka. Muszę jak najwięcej zbierać, bo musi mnie stać być na innego pieska.
Dobra, napiszcie w komentarzu, czy graliście w ogóle w tą grę. Jak wam poszło?
Tak, i, i jaki jest wasz rekord? Koniecznie mi napiszcie. Bo mój, no jak widzieliście, nie był jakiś porażający, ale i tak ważne, że przetrwałam. <gasps> Co tu się stało? Co? One się ruszyły? Ej, nie rób mi tak, nie wolno. Tak nie wolno. Ej, serio, nie, bo mnie ten smród dojedzie, a ja potrzebuję monet, ja chcę innego pieska.
<laughs>
No weźcie się, nie wygłupiać. O nie.
Co?
Pszczółka.
Ja teraz chcę zagrać.
Chcesz zagrać?
No.
Ale mój wynik to cztery tysiące dziewięćset. Nie jest źle.
Ile?
cztery tysiące dziewięćset. Ja jestem dobra w tym. No to dawaj, Kitek, graj.
Dobra, ty przejmujesz kociaków, bo ja przecież koci... A dobra, nieważne, ja będę sobie pisać z kociakami. Bo mamy premierę w tym momencie, kiedy nagrywamy. I co, mam start? Stuknij, aby zagrać. I co, mam teraz naciskać coś?
No stuknij po prostu i, i ruszaj telefonem.
Jak stuk? Spadłem!
Ruszaj telefonem tylko!
A, bo to tak działa!
No przecież widziałeś, co robiłam!
Nie widziałem. O nie, odpaliłem reklamę.
Kitek!
W międzyczasie piszę z moimi kociakami na mojej premierze, ponieważ oglądamy Minecraft.
Kitek ma teraz daily na Minecrafcie.
Ejo.
Gdzie?
Co? O, to tak ruszam! Nie, nienawidzę takich gier. Ja wolę, znaczy nienawidzę takiego...
Ja uwielbiam!
Nie chodzi, ruszanie nie lubię. Ja wolę strzałkami. Dla mnie na przykład zdecydowanie... No, piesku, skacz.
A ja lubię.
Ej, tu mnie coś goni! Ile ty miałaś punktów?
No tak. siedem tysięcy coś chyba najwięcej.
Ej, no to muszę tak... A, bo to mogę tak przeskoczyć, dobra.
Ale ty patrz nie na monety, tylko na punkty się patrzy.
Ym, dostałem shielda, mam, jestem odporny prawdopodobnie na te. Teraz na pszczółki.
Zdobądź mi jak najwięcej monet. Celuj w monety. Ja potrzebuję jednego psiaka.
Ej, to jest ciężkie. A, dobra, wiem co daje stek w tym momencie. Stek obniża poziom tego, jak to się nazywa?
Co? Tej zielonej smrodku?
Yy, tak, zielonej mazi. Zielonej mazi, tak to nazywa.
To jest smrodek.
Smrodek? A to czemu cię smrodek goni?
Smrodek jakiś. No właśnie się zastanawiam.
Nie rozumiem w tym momencie. Ja cię tylko pokonam i spadnę prawdopodobnie. O, kostka! Miałeś kostkę?
Tak miałam.
Wow, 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 dobra, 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 dobra.
Dawaj monety! Zbieraj monety!
A to powinien tak, to powinien tak ruszać, ojeju, ale nie, nie, nie wstrzeliłem się. Mam trzydzieści dwie łapki. Rozumiesz, o co chodzi z tymi łapkami? To są też jakieś punkty dodatkowe. Nie! Pszczółka! O ty, o, ale...
Łapki to są monety!
A ominąłeś pszczółkę?
Łapki to są monety.
O, ominąłeś...
No tak, parę razy.
Nie, pszczółko! Pszczółko! Pszczółki w Minecrafcie są lepsze. Znaczy w sumie jak je uderzysz, to nie są takie dobre. Wiecie co, ja wam powiem tak, ja już w tym momencie prawdopodobnie chciałbym spaść, ponieważ jestem już za wysoko i Muffince będzie smutno, że jestem taki dobry.
Potrzebuję, nieprawda, potrzebuję monet.
Monet? No dobra, to zbieramy.
Dawaj monety.
A ile muszę zdobyć punktów, żeby ci pasowało, brakowało monet? Patrzcie, będę tym.
Monety potrzebuję, dwieście monet.
Patrzcie, jak lejce ukopać, jak u konia będę teraz.
Dawaj dwieście monet.
O, nie! Pszczółka mnie, pszczółka mnie chce ograć. No ty pszczóło, pszczoło, nie.
To ile ty już masz? Ej, no weź.
Ci powiem, nie, spadłem! siedem tysięcy osiemset.
Troszeczkę mnie tylko pokonałeś.
Jak się, przecież miałeś powiedzieć, że miałeś cztery tysiące.
Ale teraz, ale wcześniej miałam siedem tysięcy coś. Porażka! Ile zdobyłeś monet? Tylko sto piętnaście? O nie.
Jak tylko? To dużo chyba jest, czy nie? A ile ty zdobyłaś? Nie mów.
Też sto osiem.
Ty więcej? Nie, a mniej troszeczkę, ale tak mało?
No bo po prostu ja chciałam zdobyć psiaka i ja poluję ogólnie, powiem wam, na którego psiaka. Ja bym chciała dalmatyńczyka, ale by stać mnie byłoby tylko na tego żółtego. No trudno, zagram kolejny raz i zobaczę. Patrzcie, to są jeszcze krainy jakieś. <gasps> Krainę też można kupić, jest nawet słodyczowa, ale ona jest za diamenty. Ja cię kręcę, ale czad. No dobra, koniecznie dajcie mi znać, co uważacie o tej grze, bo ja uważam, że jest mega urocza, totalnie cute i gratuluję z całego serduszka Julce, że coś takiego stworzyła, bo wymagało to pewnie ogromnej ilości roboty. Pomysł jest naprawdę, naprawdę fajny, także daję okejkę i koniecznie mi napiszcie w komentarzu wasz wynik w tej grze. No mój nie jest jakiś zatrważający, oczywiście Kitek miał lepszy niż ja, ale troszeczkę. Ja będę teraz w to grać i zbierać sobie monety, żeby kupić sobie inną krainę albo innego zwierzaczka, albo najlepiej to i to. A my słodziaki, widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!